Okej, widzowie, a więc my jesteśmy już na ręce. W dzisiejszym odcinku co śmierć będę... O, moja obudowa łóżka będzie się skalowo zwiększać, czyli jak i na razie nie deliliśmy, czyli naszego łóżka nie obudowujemy. Raczej pewnie widzieliście ten challenge. I ogólnie lecimy sobie na pierwszego typka. Ogólnie nasza obudowa będzie się zwiększać tak też nie tylko wielkość, ale też fajnie by było, jakby się zwiększała o tak jakby to powiedzieć, o... Zabrakło mi akurat teraz słowa, że po prostu, żeby była taka bezpieczniejsza, żeby tak szybko nam nie zniszczyli. Wiadomo, wełna to wełna. Praktycznie tak samo szybko zniszczą tą wełnę i łóżko, jakby tej wełny w sumie nie było. My lecimy już na niebieskiego. Udało nam się rozwalić pierwszego typka. W ogóle coś czuję, że w tym odcinku akurat praktycznie w ogóle nie będę umierać, ale to się wszystko okaże. Dlatego oglądajcie ten odcinek do końca, bo myślę, że może być ciekawie. Rozumiem, mordo, że tu już idziesz.
Okej.
Pozwól, że... Aha, że teraz tak do mnie będziesz szedł. Okej. Nie każdy musi być sprawny umysłowo. Ja sobie spadnę, przy okazji sobie łóżko zabudujemy. W ogóle jakoś długo spadałem, tak, chyba, że mi się wydawało. Chyba sobie a dobra, a no akurat cofnął, super. Dobra, tutaj mamy nasze potrzebne itemki. Zbytnio nie ma co kupować. Tutaj sobie tylko zabuduję tą wełną, bo tak jak pewnie widzieliście przed chwilą, umarłem, ponieważ zwojdowałem. Tylko po to, żeby tego łóżka nie stracić. Chyba wiadomo. A że typ teraz nagle będzie się cofał, okej.
Ja nie rozumiem jego postępowania.
Pewnie zielony zaraz pójdzie do mnie, więc chyba go wolę teraz rozwalić. Dobra. Ale mało HP zostało, naprawdę. Czy ja miałem trochę golda? Jeśli tak, to okej, ale jeśli on miał 15 golda, to on naprawdę musi być no trochę
Trochę niemądry.
okej, że tak powiem. Dobra, i dedłem. No niestety, miałem już trochę mniej HP. Obudowujemy sobie następną warstwą to łóżko. Tym razem to nie będzie wełna i nic z tych rzeczy, tylko beton. Właśnie sobie go kupiłem. Możecie w ogóle dać znać w komentarzu, czy takie challenge wam się podobają. No oczywiście możecie napisać, jaki chcecie inny challenge. Aha, czy to naprawdę trzeba... Czy tu nie starczy? Aha, no super. Dobra, niech tak będzie już. Dobra. Dobra, dzięki byku. 8 diaksów, 8 diaksów. A tam jest złoty. No to pójdźmy sobie. Najwyżej nas rozwali. Wyrzucę to. Nie wiem, czy on ma jakieś ulepszenia. Dobra, tam jest.
Dobra. Chyba raczej nie będzie tak ciężko. Okej. Dobra widzowie, a więc z racji, że w sumie dedłem, czas obudować nasze łóżko. Jeszcze lepiej. I jest to endstone, tak? Nawet nie mam pojęcia, czy mi starczy. Chyba nie. Chyba na pewno nie. No tak jak myślałem, więc trzeba go niestety, ale dokupić, czyli trochę zmarnuję tych moich surowców. Kupiłem miecz, no dobra. Akurat tutaj jeszcze bardziej zmarnowałem niż na ten endstone. Dobra, dobra, jest git chyba. Dobra, tak może być. Tak jest w miarę git. Mój bed już jest bezpieczniejszy niż sama wełna. Mi się tak wydaje, że szybko raczej nie dedniemy z tym, więc się łóżka nie stracimy. Nie chciałbym tutaj w ogóle dedać, ale... Oho! Skąd ty masz Jackseta? Sio! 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 Nie, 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 nie. O! Zablokowałem się. O, czy on mnie goni? Co jest? Chłopca w ogóle sobie wykupił cały sklep na Bed Warsach. Nie, błagam, błagam. Uciekaj stąd, uciekaj!
No ja.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co znów wojnę zaczyna. Jebać Putina, zbrodniarza wojennego.